Witam. W tym filmie pokażę Wam, jak usunąć rzeczy z listy ulubionych na aplikacji Vinted. No więc musimy zacząć od dodania czegoś do ulubionych. Dodam sobie na przykład ten przedmiot, klikając w serduszko, tutaj zaraz obok ceny. Teraz, żeby to usunąć, musimy wejść w profil i tu musimy cofnąć, ponieważ już byłem w ulubionych. Klikamy ulubione przedmioty. Pokazują nam się wszystkie przedmioty, które zaznaczyliśmy to serduszko i klikamy w to serduszko jeszcze raz i w ten sposób usunęliśmy ten przedmiot z naszej listy ulubionych przedmiotów. Kliknijmy jeszcze raz i jak widzicie, nie ma tu już nic. I to wszystko. Dzięki za oglądanie. Słyszymy się w następnym filmiku.